Cześć, z tej strony Semor, witam was w siódmym odcinku Starego Dobrego Minecrafta. Dzisiaj pójdziemy sobie do kopalni, tylko najpierw musimy ją znaleźć. Naszykowałem się troszkę na tą wyprawę. Zrobiłem sobie dwa żelazne kilofy, zbroję nową, bo tamta już ledwie co zipała. Dobra, kordy sobie w razie czego zapisałem, bo jeszcze nie mamy tej wieży. Że będziemy się odnajdywać, jak za daleko gdzieś pójdziemy. No i w sumie możemy startować. Znajdę jakąś jaskinię i odpalę znowu nagrywanie, bo to nie ma sensu, a samo kopanie będzie długo zajmowało, żeby to pokazywać. Także znajdę jakąś dziurę, jakąś kopalnię i wracam do Was. Okej, chyba znalazłem coś dosyć dużego. Tam w tamtą stronę jest nasza góra. Zobaczymy, co tu będzie. Jak na razie fajnie się zapowiada. Jaskinia. O, mogą być duże te jaskinie, bo był ten dźwięk, a to przy sporych jaskiniach są takie dźwięki. Albo sporych dziurach. Dobra, węgla na razie nie będę kopał. Węgielku wykopię sobie. O, prawie bym wpadł. No, sporawa jest. Węgiel będę kopał jakby poza wizją. Na razie pokopiemy sobie po prostu żelazo. I schodzimy niżej. Coś jest? Czy ślepy zaułek? Ślepy zaułek jest. Pokopiemy to żelazo, co jest na widoku. I idziemy dalej. O, tu jeszcze jest kawałeczek. I dobra. I aby w tej jaskini były diamenty. A tu nic nie ma. I tutaj chyba idzie w górę albo jeszcze dalej. No, w miarę, w miarę. Ogólnie wyciszyłem troszeczkę jeszcze grę, bo nie zauważyłem ogólnie ostatnio tego, że po prostu praktycznie gra mnie zagłusza, jak mówię. Mój mikrofon jest ustawiony tak, że jakby wygłusza dźwięki, to jeszcze bardziej mnie wytłumia. Także no trochę niewyraźnie mówiłem i w niektórych momentach mnie w ogóle nie było słychać.
No ale powinno już być dobrze. Jeżeli nie, to jeszcze bardziej przyciszę następnym razem. Na razie tam nie będziemy. Bardziej nasza misja to są diamenty dzisiaj, więc będziemy na razie schodzić w głąb i nie patrzeć na inne surowce. O, i tu już się zaczyna fajna jaskinia. Już jesteśmy na poziomie złota. To już coraz bliżej poziomu 12. Od razu sobie naszykuję żelazny kilof. Sobie wykopiemy to złoto. Nie będzie ono za bardzo przydatne, bo tak jak mówiłem, nie ma tutaj złotych torów, tych przyspieszających torów. Trzeba będzie sobie radzić żelazem i wózkami, dlatego żelazo też nazbieramy sobie troszeczkę na przyszłość, skoro już tu jesteśmy w tej jaskini. I jest lawa. Ogólnie zastanawiałem się, jeżeli nie znajdę tych diamentów w tym odcinku, to po prostu zrobimy sobie portal taką starą metodą po prostu. Czyli będziemy wylewać lawę i na tą lawę wodę, żeby obsydian się zrobił i takim sposobem zrobimy sobie portal. Ach. Kurde, trochę lipa jest z tą jaskinią. Myślałem, że to trochę większe będzie. O matko, kiedyś kopało tak długo ten redstone. Ale też się może przydać, też jakieś podstawowe mechanizmy będziemy tworzyć. W sumie do tego mechanizmu kolejek, który chcę zrobić, będzie potrzebne trochę redstone'u. Także też na przyszłość już nazbieramy. I od razu żelazo. Wiecie co? Ja znajdę jakąś jeszcze odnogę tutaj i będziemy się wtedy widzieć, bo coś mi się zdaje, że trzeba będzie i tak zmienić jaskinię albo po prostu znaleźć właśnie inną odnogę prowadzącą tak w te dolne tereny. Także zaraz się słyszymy. Niestety tamta jaskinia nie była dużą jaskinią, wykopałem z niej to, co było, czyli troszkę węgla i żelaza, ale tutaj znalazłem i bardzo fajny system jaskiń, który wychodzi aż na powierzchnię. I zobaczymy, co tam z nim, jak tam będzie. Na razie postaramy się nie zginąć od pająków. Ja nie lubię, po prostu nie lubię tych hitboxów ich.
Bo nawet jak są za ścianą lekko, to i tak biją. No dobra, lecimy dalej po prostu z tą jaskinią. Żelazo nakopiemy, węgiel zostawiamy. Węgiel wykopię sobie później. I ogólnie w tamtej jaskini zapomniałem, że miałem tryb gry na Peaceful, bo jak tam budowałem u góry, to mi się tam, żeby nie spełniły creepery. Ale już zmieniłem z powrotem, już moby są, już będzie jakieś wyzwanie. No, coś jest, tu nic nie ma. Ale tutaj może coś będzie. Te jaskinie o wiele lepiej wyglądają nawet. Tamta po prostu była taka jedna wielka dziura i nic więcej. O, ciekawe, czy mi drewna starczy. Nie, to trzeba by się cofać na górę. Okej. Ale może wystarczy, jeszcze trochę jest tego. Pochodnie też tak dużo nie zbierają. A propos właśnie wyzwania. Daj do siebie podejść. Miecz mi się skończył, zaraz trzeba będzie nowy zrobić. Nic tu nie ma dookoła. I od razu miecz. Nie wiem, czy mi jedzenia też w sumie wystarczy. Jak tak dalej pójdzie. Trzeba będzie po prostu uważać. No. Jest tu dużo żelaza i dużo węgla. Na szczęście, żelazo się przyda. A tam nic nie ma. Może będzie tutaj kolejny szkielet. Powinienem zrobić sobie łuk. Zbroja już podniszczona, ledwie coś weszłem do tej jaskini. Tylko znaleźć szybko diamenty i stąd uciekać. Dzisiaj nasza misja to jest znaleźć diamenty. A jak nie, to tak jak mówiłem, starym sposobem. Portal bez diamentów. Jest tu coś? Nic tu nie ma. Lecimy dalej. Jesteśmy na razie blisko powierzchni bardzo. Nic za bardzo nie będzie.
Aby się nie okazało, że tak jak w tamtym przypadku, że nic też właśnie by więcej nie będzie z tych jaskiń. Poza trochę żelaza i troszkę węgla. Kurde, powinna tu być jakaś odnoga, no w dół. I na to liczę, że będzie prędzej czy później. No, może tu coś? Nie. Piana. Okej, dobra. No wiecie co? Ja zacznę wydobywać węgiel i spotkamy się zaraz i może znajdę właśnie jakąś odnogę tutaj stąd, bo nie widzę sensu wam tego pokazywania, jak się błąkam po tych jaskiniach i nic się nie dzieje, więc zaraz wracam. Okej, chyba po długich poszukiwaniach znalazłem <laughs> odpowiednią jaskinię. Tamta jaskinia, w której byliśmy, okazała się za mała znowu i skończyła się od razu w praktycznie powierzchni. Ale odszedłem troszeczkę dalej i zszedłem troszkę niżej, żeby już nie pokazywać wam tego samego, czyli od góry do dołu, tylko już na takim poziomie w miarę. No i zapowiada się to ciekawie. Jest dużo źródełek wody, dookoła słychać moby, więc raczej jest duży teren. Zobaczymy, może znajdziemy tutaj diamenty. Przynajmniej te trzy na ten kill-off. Jak na razie jest tutaj mnóstwo wody. A zrobiłem sobie żelazny miecz i troszkę kilofów jeszcze trochę pokopałem. No, jak widzicie, dużo tego nie było po prostu z tamtej jaskini. A tutaj tak wparowałem na szybko i nie zbierałem po drodze w żelaza żadnego ani węgla, bo chcę jak najszybciej znaleźć te diamenty jeszcze w tym odcinku. I zobaczymy, jak nam to wyjdzie. I może się jeszcze jakiś spawner znajdzie, bo w sumie jest dużo zombiaków tu słychać. A Mossy Cobblestone by się też przydał jeszcze. Schodzimy teraz niżej. Jest już redstone i lawa. Są diamenty? Nie ma diamentów. Nie, nie ma. Lecimy dalej. Redstone zaraz wykopę. I już się skończyły pochodnie. Trzeba na szybkości dorobić. No, jak widzicie, szybko spadła mi ta zbroja też. Też troszkę powalczyłem z zombiakami. Nie jednego creepera zeksplodowałem, że tak powiem, wybuchłem.
No. Teraz stone chyba też będę kopał poza wizją, bo ja się długo kopię. Jeżeli znajdziemy diamenty, też obsydian wykopię poza wizją. Dobra, to resztę zostawię. Na później pozbieram. Bo nam się czas powoli kończy. A diamentów jak nie było, tak nie ma dalej. W sumie to będzie chyba najnudniejszy odcinek z tej serii. No ale trudno. Kiedyś musiał taki być. Pewnie nie raz jeszcze będzie. Tu coś jest... Nie, nie ma. No to dalej. Idzie w dół. Oj, 3 creepery na przywitanie. Czemu nie? To zatkamy. Zaraz tam do nich zejdziemy, tylko sobie złoto wykopiemy. Złota to prędzej jakieś bloki dekoracyjne porobimy. Tak jak mówiłem, nie da się zrobić tych lepszych torów, a inne zastosowania dla złota chyba w tych wersjach nie było. Dobra, nie spać do tych creeperów. A gdzieś tam odpłynęły nawet. Tam są. Trzeba będzie się z nimi zmierzyć. Jednego mamy. Oj, tu już się zaczyna fajna lawa. Czyli jest możliwość na diamenty. Jeszcze tutaj sprawdzimy. W takich zakamarkach lubię siedzieć. Ale chyba nic z tego nie będzie. Nie, tam nic nie mamy. W sumie to chyba zaraz zrobię sobie wiaderko i będę zalewał tą lawę wodą. I tak zrobimy właśnie. Crafting tu mamy. Na szybko piecyk. Żelaza. Niech tam się to przetapia. My idziemy w głąb jakby. Może w końcu natrafimy. Jak na razie nie widać. Nie, zbieram tą wodę, bo to jest niebezpieczne. Nie chcę się utopić z tym, co mam teraz. Mam sporo tego żelaza i tego węgla. Redstone w sumie też. 42 to... Nie no, w sumie 42 to nie jest za dużo, no ale... Jego się długo kopie, więc ciężko trochę jakbym go stracił. Tu znowu ten sam czas poświęcić na kopanie go. A wodę mamy tam.
Na szybkości, żeby nas szkielet jakiś nie zestrzelił. Jak na razie wygląda to cienko, bo nie ma tu diamentów. Ale nareszcie się udało znaleźć jakąś taką jaskinię w miarę dużą, żeby też były oceany lawy. Jeziorka bardziej. Oceany lawy. Halo, dzień dobry, jest tu jakiś diament? Nie, nie ma i chyba w tym miejscu go nie będzie. Nic, to lecimy dalej. No. Ostatnio miałem problem z mówieniem jednego słowa, a teraz znowu się zapętlam. Teraz tym słowem jest lecimy dalej. Kurde, no nic nie widać. Wodę zatkamy. Kurde, w takich miejscach powinny być. Chyba że jakiegoś minąłem i nie zauważyłem. Pewnie potem przy montażu będzie, że o, znajdę tutaj diamenta, tam ten na wizji nie znalazłem. Będę się musiał cofać tutaj. Nadal nic. Tutaj też nic. W sumie nie wiem, po co to postawiłem tam. Dobra, to jak znajdę jeszcze jakiś jeden, jak jakąś jeszcze odnogę, to do was raczej wrócę. Raczej, nawet na pewno. Także widzimy się po cięciu znowu. No i nareszcie się udało. Kurde. Dobrze, zacząłem tu kopać, tutaj rozkopywać te wszystkie kamienie. O, dobra, są trzy. Są trzy, czyli będzie kill off. Nawet cztery. No, to mamy nasze pierwsze diamenty. Teraz wystarczy je tylko zabezpieczyć, żeby mi tu nic nie wpadło. Naprawdę długo, długo zajęło, żeby je znaleźć. I są i one. Pierwsze diamenty. Dobra, teraz tak. Oczywiście zostawiłem ten crafting. No, zrobimy sobie pierwszy kill off. I wykopiemy sobie trochę obsydianu, żeby mieć już ten portal.
No i jeszcze sobie zalejemy. Dobra. Także ja teraz zrobię szybkie cięcie znowu. Wykopię tutaj z 12 czy tam 10 bloków tego obsydianu i widzimy się za chwilkę. Okej, dobra, jesteśmy. To jest efekt naszej dzisiejszej wycieczki do jaskiń. Sporo żelaza, troszkę węgla, nie kopałem go aż tak dużo jak poprzednio. No trochę tego redstone'a, to jeszcze się dozbiera. No i oczywiście diamenty, czyli no jeden w zapasie nam został, kill off zrobiony już jest i 14 obsydianów. W następnym odcinku dokończymy raczej tą wieżę i może pójdziemy do Netheru w końcu. O, przepraszam za telefon. Także na ten odcinek to było na tyle. Dziękuję za uwagę i do następnego odcinka. Cześć.